Widzimy dwie podstawowe kwestie związane z wyzwaniami, z nowym raportowaniem ESG. Pierwsza kwestia związana jest z traktowaniem po macoszemu literek S i G, czyli z ładem korporacyjnym i z odpowiedzialnością społeczną. Widzimy to głównie u firm nowicjuszy, które dopiero zaczynają przygodę z raportowaniem, u firm dojrzałych i doświadczonych, takich jak Prologis, które raportuje od 2006 roku, tych problemów już nie widzimy. Jest to głównie związane u nowicjuszy ze spotykaniem się z dużą dawką greenwashingu, przerostu marketingu nad realnymi działaniami oraz chaosem, jeżeli chodzi o terminologię. Drugą kwestią związaną z raportowaniem i z dużym wyzwaniem jest brak danych bazowych i punktów startowych. Jak mamy ograniczyć ślad węglowy o 55% w ciągu najbliższych kilku lat, skoro nie wiemy, jaki ten ślad obecnie jest? Za kilka tygodni zaczniemy planować w grudniowy, zimowy wieczór swoje postanowienia noworoczne i na pewno część z nas wspomni hasłowo o odchudzaniu. Napiszemy w swoich notatnikach schudnąć na przykład minus 10 kg, ale tutaj mamy ten komfort, że mamy tą wagę łazienkową w toalecie i możemy sprawdzić, jaka jest nasza waga obecnie. Więc możemy sobie ładnie rozplanować cały harmonogram działań związanych z treningami, z dietą, tak żeby osiągnąć zamierzony cel już w lato 2024. Potrzebujemy prostych narzędzi przy pomiarze danych bazowych emisji obecnych. Potrzebujemy liczenia, zmierzenia się z tym procesem, który powinien być nieskomplikowany oraz powinien ruszyć tu i teraz.